Dzień dobry, witam wszystkich obserwujących mój kanał. W dniu dzisiejszym tematem rozmowy będzie moja ocena tego miernika lakieru Prodig Tech Pro dwa. Miernik mam około dwóch lat i po krótkim czasie miernik przestał prawidłowo pokazywać wartości na elementach aluminiowych i prawidłowo pokazuje na elementach stalowych. Żadna kalibracja nic mu nie pomagała, więc dzisiaj przyszedł mi do paczkomatu nowy miernik tej samej firmy. I teraz pokażę, jak się zachowuje stary miernik lakieru. Na aluminium pokazuje wartość zero. No tutaj pokazuje prawidłowy, e, prawidłową wartość. Tam kwestia kalibracji dziesięć do dwudziestu mikronów e, mało istotna, ale prawidłowo pokazuje na elementach e, stalowych. Oczywiście element nawet aluminiowy nie może mieć wartości zero, jest to głupota. Próbowałem go setki razy kalibrować, e, nic to nie pomagało, więc zakupiłem drugi miernik, e, taki sam dokładnie i zobaczymy, e, jakie będą tutaj wskazania. Mamy sto siedemdziesiąt, pokazuje aluminium prawidłowo i mamy sto sześćdziesiąt na stali e, ocynkowanej. E, Są to oryginalne wartości dla Peugeota w kolorze trzywarstwowym, białym, akrylowym. E, Także ewidentnie stary miernik był zepsuty. Także moja ocena tego oto miernika Prodig Tech G L Pro dwa, tak to się chyba dokładnie nazywa. Oceniam ogólnie miernik przeciętnie, jeżeli chodzi o bezawaryjność. W dość krótkim czasie przestał mi prawidłowo działać, żadna kalibracja nic nie pomagało. Zawsze na oryginalnym aluminium pokazuje zero, chyba że jakieś coś było naprawiane, to pokazuje więcej. Także można się pomylić, pokazywałem to wielokrotnie na moich filmikach, że ten miernik zawsze mi pokazuje zero, dlatego kupiłem drugi. Właśnie odebrałem drugi ten miernik z paczkomatu, świeżo go otworzyłem, świeżo to nagrywam. I pewnie się teraz będziecie zastanawiać, dlaczego wybrałem drugi taki sam miernik, a nie inny. Ano dlatego, że w tej y, po prostu klasie i kasie uważam, że jest mimo wszystko najlepszy. Może nie jest bez, bez jakiś bezawaryjny, ale do takich właśnie celów, jak ja tutaj używam, gdzie muszę robić prezentację i nagrywać, taka forma miernika w kształcie pistoletu jest dla mnie najwygodniejsza, a nie jak są te mierniki z kabelkiem, no to musiałbym na, tak naprawdę drugą osobę prosić do nagrań, żeby ktoś chodził, przykładał ten kabelek, mierzył samochód, a ja żebym to nagrywał. Także kompletnie bez sensu. Wiem, że nie jest to najlepszy miernik, o czym sam się przekonałem, ale mimo to wybieram, wybieram go drugi raz ze względu na kształt, formę, w jakim jest po prostu, jak jest po prostu zbudowany. Tyle na ten temat. Trzymajcie się, na razie.